Od tamtych wydarzeń służba kobiet w policji nikogo już nie dziwi. Polską policję tworzą tysiące policjantek, świetnych w swych dziedzinach fachowców i godnych zaufania partnerek w służbie, które zajmują najwyższe stanowiska kierownicze i piszą kolejne rozdziały historii naszej formacji. Szanowni Państwo, Święto Policji to dla każdego funkcjonariusza i pracownika policji dzień szczególny.
Zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji z siedzibą w Radomiu. To dla nas ogromne wyróżnienie, że swoją obecnością zaszczycili nas pani Marzena Dyl, starosta powiatu wyszkowskiego. Pan Piotr Płochocki, burmistrz miasta Wyszków. Serdecznie witam pana Tadeusza Kuchtę, wicestarostę powiatu wyszkowskiego. Witam panią Alicję Staszkiewicz oraz pana Piotra Eichlera, zastępców burmistrza miasta Wyszków. A także serdecznie witam wójtów gmin powiatu wyszkowskiego, pana Wiesława Przybylskiego, wójta gminy Brańszczyk, pana Stanisława Jastrzębskiego, wójta gminy Długosiodło, pana Andrzeja Żołyńskiego, wójta gminy Somianka, panią Agnieszkę Lądzin, zastępcę wójta gminy Rząśnik. Witam wójta gminy Zabrodzie, reprezentowanego dziś przez Wyszkowskiego. Mogą się czuć bezpiecznie i być świadomi faktu, iż w każdej chwili staniecie na wysokości zadania i udzielicie im pomocy oraz wsparcia. W tym szczególnym dniu składam Wam wyrazy najwyższego uznania i podziękowanie za rzetelną i ofiarną służbę. Dziękuję za zaangażowanie oraz za to, że nie bacząc na przeszkody i niedogodności, zdecydowanie i skutecznie realizujecie niełatwe zadania służbowe. Policjant to trudny zawód, ale to także szlachetna przygoda naznaczona poświęceniem i oddaniem drugiemu człowiekowi. Życzę Wam, aby Wasz trud i zaangażowanie spotkały się z uznaniem i życzliwością oraz aby przynosiły Wam osobistą satysfakcję i zadowolenie. Panie kierowniku, serdecznie gratuluję, życzę dalszych awansów i wyróżnień.
Dziękuję.
Panie komisarzu, serdecznie gratuluję, życzę kolejnych awansów i sukcesów.
Ku chwale ojczyzny.
Się do tych życzeń pana generała. Gratuluję wszystkim odznaczonym i wyróżnionym oraz tym, którzy oczekują na ten awans i wyróżnienia nie tylko i wyłącznie ze strony bezpośrednich przełożonych, ale również dużo tutaj widziałem nagród ufundowanych przez samorządy, za to serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają nasze inicjatywy i wspólnie z nami dbają o to bezpieczeństwo na terenie powiatu wyszkowskiego, ale i nie tylko. Nasza służba to nie tylko praca na rzecz społeczności lokalnej na terenie powiatu wyszkowskiego, to również służba na rzecz całego Mazowsza, całej Polski, ale również pełna służba poza granicami naszego kraju. Komendant powiatowy policji podkreślał, że to ciężka służba. Jest to ciężka służba, ale za bezpieczeństwo ponoszą odpowiedzialność my wszyscy, ale również to, w jaki sposób współpracujemy z każdym, kto tylko może wnieść tą cegiełkę do tego bezpieczeństwa. Podziękowanie dla samorządów, podziękowanie dla wymiaru sprawiedliwości, dla wszystkich tu obecnych. Podziękowanie dla duchowieństwa, bo nie wymieniłem w moim początku. Podziękowanie dla was, dla policjantów, którzy na co dzień pracujecie. Tydzień temu jeszcze w całej Polsce zwoływano sztaby kryzysowe na poziomie rządowym, na poziomie samorządowym, wojewódzkim, gdzie było zagrożenie zalania powodzią. My dostajemy awanse, dostajemy wyróżnienia.
Minęło od czasu, kiedy ostatni raz mieliśmy okazję spotkać się na święcie policji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, chciałem wam złożyć najserdeczniejsze życzenia po raz wtóry z okazji waszego święta. Szczególne słowa kierując w kierunku właśnie kobiet, które są zatrudnione w policji, które są policjantkami, które współpracują z policją. Taka wymowna liczba, że kiedyś to było 30 kobiet w całej Polsce, a dzisiaj 30, ponad 30 kobiet to tylko Wyszkowska Komenda. Drodzy Państwo, ja ten rok temu wspomniałem o takiej jednej rzeczy, która nam trochę umyka. Służb, a być może jako jedyna służba ma tak wielkie możliwości prewencji, zapobiegania różnego rodzaju niebezpiecznym zdarzeniom. W związku z czym chciałem zwrócić na to uwagę też po raz kolejny, dlatego że o ile, drodzy Państwo, my do reagowania po fakcie to mamy procedury, jest większa mobilizacja i generalnie wiemy, że z tego gdzieś tak wizerunkowo jesteśmy najbardziej rozliczani, zarówno państwo jako policja, my jako samorządy, O tyle takie prewencyjne działanie często rozmywa się gdzieś tam pośród codzienności, nie ma takiego wewnętrznego imperatywu i potem okazuje się, że gdzieś były tutaj pewne niedostatki. Ja, zwracając uwagę na ten aspekt, chciałbym, drodzy Państwo, życzyć nam, Wam w kolejnym roku przynajmniej tak owocnej współpracy, jaka miała miejsce w minionym roku.